Zabudowę zaczynam od wyznaczenia linii profili przyściennych za pomocą kątownika i poziomicy, następnie docinam profile na pożądany wymiar i montuję je do ściany za pomocą kołków montażowych w rozstawie plus minus sto sześćdziesiąt centymetrów. Pamiętajcie tylko, aby dobrać odpowiednie kołki do typu ściany, jaki macie, bo nie każdy kołek trzyma tak samo w różnych materiałach. Mając zamontowane profile przyścienne do ścian, przykręcam do góry stelaża kolejny profil przyścienny za pomocą tak zwanych pchełek, mierzę i docinam profil główny i ustawiam go zgodnie z linią stelaża. Następnie wyznaczam, gdzie będzie wnęka i tu klienci zażyczyli sobie, aby cała płytka była przy suficie, a linia wnęk licowała się z linią fug na ścianie. Dlatego obecnie wnęki są powiększone o plus minus piętnaście milimetrów z każdej strony, tak aby po wypłytkowaniu osiągnąć pożądany przez klientów efekt. Mając wyznaczone punkty montażu, przykręcam profile do ściany, następnie na profilach zewnętrznych wycinam środkową część, a boczne ścianki odchylam na boki, pamiętając oczywiście, aby na bieżąco kontrolować, czy jest poziom. Jeśli wszystko się zgadza, to przykręcam profil i zabieram się za wyznaczenie otworu w płycie G K. Możecie to zrobić tradycyjnie za pomocą miarki lub takiego sprytnego szablonu. Pierwszą warstwę płyt przykręcam za pomocą wkrętu z wiertłem w rozstawie plus minus sto pięćdziesiąt centymetrów i płytuję całość włącznie z wnękami. Druga warstwa jest już przykręcana w rozstawie plus minus dwadzieścia centymetrów. Jeśli wymiar płyt tego wymaga, łączenia płyt się mijają.